Krótki wideoopis roweru takiego klasycznego, elektrycznego, jednego z pierwszych w ogóle takich rowerów ze wspomaganiem elektrycznym, Sparta. Można powiedzieć, że Pharos, co prawda ten się rower inaczej nazywa przez obniżoną ramę, ale najbardziej popularne modelami były Pharosy. Rower charakteryzuje się centralnym silnikiem Yamahy. On jest tutaj zabudowany, ale w środku jest silnik Yamahy. Tutaj mamy już taką też baterię, nie za dużą i też nie litowo-jonową, tylko NiMH, 7 Ah ma. Co ciekawe, z tyłu siódemeczka Nexus. Tak naprawdę jak rower ma pewnie z 15 lat, to cały czas ten Nexus działa bez zarzutu. Z przodu dynamo w kole. Mamy też tutaj taki wyświetlacz, bardzo prosty, dosłownie trzy tryby. Nawet nie trzy tryby, dwa tryby. On i Eco. Tu już ta bateria jest na wymarciu, więc też za dużo się nie pojedzie. Trzeba też się oczywiście z tym liczyć, że kupując taki rower, no to jakoś specjalnych zasięgów nie zrobimy. Raz, że bateria jest nawet nie litowo-jonowa. No dwa, że ten rower naprawdę już ma co najmniej 15 lat. Więc trzeba się z tym liczyć, że baterię trzeba będzie regenerować prędzej czy później. Z tego co wiem, też część osób kupuje właśnie po to, żeby wykorzystać ten silnik centralny Yamahy. Podobno całkiem fajne efekty przynosi właśnie przerobienie tego na 36 V, w sensie baterii na 36 V i podłączenie pod ten silnik, że całkiem fajnie jeszcze jeździ. Jest naprawdę dobry sprzęt, w sensie, mimo że jest stary, to dobrze zrobiony i nawet w tych czasach może być jeszcze z niego jakiś pożytek. Więc to tyle, jeśli chodzi o ten rower. Jest to na pewno też tani rower, teraz już można go kupić za około 700 zł. Powiedzmy, że sprawny, jeżdżący. Jeśli w jakiś sposób pomogłem, proszę zostaw suba. Cześć.